Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Wyznacz zmienną A. Mamy wzór na pole trójkąta. Zmienna A to znaczy długość podstawy, tak? I teraz tak, jeżeli we wzorze mamy po jednej lub po drugiej stronie ułamek, to na początek chcemy się pozbyć mianownika, tak żeby tutaj nie było ułamka. Skoro na dole jest dwójka, kreska ułamkowa to jest znak dzielenia, a odwrotnym działaniem do dzielenia będzie mnożenie, dlatego też obie strony pomnożę przez dwa, czyli P mnożę przez dwa i cały ułamek również mnożę przez dwa. Dlaczego mnożę przez dwa? Bo teraz ładnie nam się dwójki poskracają. dwa podzielić na dwa to będzie jeden i dwa podzielić na dwa to będzie jeden. Czyli po lewej stronie co nam zostanie? P razy dwa to jest inaczej dwa P równa się, a po prawej zostaje tylko A razy H. I teraz możemy już wyznaczać zmienną A, bo tutaj literka A ma nam zostać po prawej stronie, trzeba się pozbyć literki H. Skoro mamy razy H, to my obie strony podzielimy przez H, więc kreska ułamkowa po lewej i po prawej stronie na dole będzie H, a na górze wskakuje dwa P, a tutaj A razy H. I co teraz? Po prawej stronie ładnie literki H nam się skracają, więc co nam wyjdzie? Po lewej stronie mamy dwa P przez H, a po prawej tylko zmienna A. I teraz wystarczy zmienić stronami i już mamy wyznaczoną zmienną A. Zmienna A to są dwa pola dzielone przez wysokość. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.